Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z cyklu Grywamy TV. Dziś zaprezentujemy wam grę L.A. Noire, zrobioną przez Team Bondi i wydaną przez Rockstar Games.
Dokładnie, jesteśmy teraz w menu głównym i pokażemy wam misję, która nie zdradza zbyt wiele fabuły. Będzie to misja, w której Cole Phelps po raz pierwszy dołącza do detektywów. Wybieramy sobie jeden z pierwszych rozdziałów, misję i ruszamy w drogę.
Dla tych z was, którzy nie słyszeli zbyt wiele o tej grze, bądź nie słyszeli o niej w ogóle, nie spodziewajcie się, że zaraz jak gra się wczyta, weźmiemy shotguna i będziemy strzelać do wszystkiego, co się rusza. Owszem, gra jest lekko podobna do GTA, ponieważ ma sandboxowy styl i możemy sobie jeździć samochodem tak właściwie po całym mieście.
Ale nie stawia na taką rozwałkę jak GTA 4.
Tak jest. Będziemy musieli rozwiązywać zagadki, jak to można sobie było
Wyobrazić na pierwszy.
Tak, no bo gra detektywistyczna to trudno, żeby się robiło coś innego.
Dokładnie, rozdział się rozpoczyna, Cole Phelps po raz pierwszy rusza do swojej nowej pracy. Jak widzicie na tej cutscence jest oprowadzany po budynku.
Jedna z pierwszych rzeczy, która rzuciła mi się w oczy, to moim zdaniem świetnie odwzorowane ruchy twarzy.
Here's your new desk, kid. We're on traffic. The hot sheet is posted here next to the map.
Twarze są bardzo realne, bardzo realistyczne ruchy twarzy, gdy...
That's Biggs. He's an institution.
O,
Why couldn't they
Znaczy,
na przykład tutaj, gdy ktoś mówi, to
freeway that goes past my place? They haven't even approved the money yet, kid. The bond issue won't be till December.
sami widzicie.
It'll be years before any of this will happen.
dokładnie są odwzorowane ruchy twarzy. Nie pamiętam dokładnie, jak się nazywa ten...
Here's your new partner, Stefan Burkowski. Heard all about you, Phelps.
Coś podobnego w stylu motion capture, tylko tym razem na twarz.
You go easy on me and let me on the odd citation, and maybe we'll get I'm here to learn.
Nie pamiętam, jak się teraz nazywa to urządzenie, ale wiem, że coś takiego to jest.
Oh, he's an intense one, isn't he, Mel?
Właśnie poznaliśmy naszego pierwszego partnera, jest to Stefan Bekowski. Z pochodzenia Polak, będzie z nami współpracował przez pierwsze rozdziały w Traffic Desku.
Przycięliśmy tutaj trochę, żeby was nie zanudzać, ponieważ trwało to dobre 2 minuty i to jest właśnie jeden z błędów w grze, że niektórych scenek po prostu nie można przewinąć i musimy oglądać, a drzwi tutaj były.
They really pushed you through quick, didn't they? 6 years on patrol before I got this desk. You were here in 5 minutes. What do you want me to say? You're asking a favor.
Dokładnie, z cutscenkami jest taki problem, że po prostu jak nie chcemy ich oglądać, to i tak musimy, dlatego że nie ma opcji, żeby je wyłączyć.
You know this place? Sure.
Dobra, wsiadamy sobie do samochodu.
You know the old gas works in
Nie wiem, co to było. Wsiadamy sobie do samochodu.
warehouse?
Oczywiście gra dzieje się w latach 40., więc wszystko naturalnie jest odwzorowane. No i ruszamy na miejsce zbrodni.
Już możecie widzieć, patrzeć na grafikę.
So, tell me a little about yourself, Phelps.
Tak, graficznie gra wygląda bardzo ładnie,
Are we friends now, Phelps?
Bardzo ładnie, tak jest.
We get to work together.
nie ma do czego się przyczepić.
Don't be so touchy.
No i wiadomo, Rockstar, więc od razu stawiałem, że to będzie bardzo dobra gra.
I grew up in San Francisco. Father was I went to college in Stanford.
Chociaż nie wiedziałem, jak to będzie z tym stylem detektywistycznym, bo to mieszane uczucie miałem, ale ogólnie gra się sprawdziła.
Did 2 years ROTC before OCS at Camp Elliott. Shipped out in early 45 as a first lieutenant and fought in the Okinawa.
Poza tym zaraz to zobaczycie.
No teraz mamy tutaj tradycyjną pogadankę w samochodzie.
Back home. Did a year on the Now, so you won the Silver Star.
Gra jest w wersji polskiej, czy...
I don't want to talk about it.
Nie, gra właśnie to jest jedna z wad L.A.
Now, let me get this straight. You single-handedly killed 40 Japs on this hill in Okinawa.
Noire, bo gra powinna być w wersji kinowej przynajmniej, ale nie ma jej, jest tylko wersja angielska i dla wielu graczy, którzy po prostu nie znają zbytnio języka angielskiego, może być to problem.
No. You were up there all night, drinking, knife between your teeth, gun at the ready. Finished? The Emperor Hirohito himself leading the charge against you.
Ale nie sądzę, tak czy siak powinniście zagrać i sami zobaczyć, jak to wygląda.
I did my part. What did you do? I kept the streets of LA safe for the people.
Dobra, to teraz, żeby nie przedłużać, wyjdziemy z auta i zrobimy tak, żeby partner kierował, dowiózł nas do tego celu, gdyż taką opcję gra nam oferuje.
Jack. Now I get it. You drive. I need to go over the case notes. Fuck you, Phelps. I earned a bravery citation.
Właśnie się przewinęliśmy sobie. Znowu loading.
Znowu loading.
Właśnie loadingi to jest jedna z strasznych wad L.A. Noire, dlatego że są bardzo długie miejscami. No i dobra, jesteśmy już na miejscu zbrodni.
That you, Bekowsky?
Kolejna cutscenka.
Go on through.
Przewinęliśmy sobie i ruszamy.
Właśnie niektóre cutscenki można przewijać, a niektórych z kolei nie. To też jest dziwne.
Dokładnie.
I'm Officer Hart.
Phelps, traffic. What have you got?
Teraz zostaliśmy powiadomieni przez policjanta, co tu się właściwie wydarzyło.
Abandoned car, probably stolen. The solid citizen is Nate Wilkie.
I znowu ta twarz jest dla
He called it in.
What gives you the
mnie bardzo dobrze odwzorowana. Ja się tak tu uczepiłem tych twarzy,
There's blood all over the interior. Someone's car
Tak no, po
ale to jest dla mnie jedna z
full of
prostu
wielkich zalet.
robbery, but no statements yet.
bardzo dobrze to wykorzystali.
We have an owner for the car?
Car is registered to an Adrian Black, just north of Bunker Hill.
Właśnie dowiedzieliśmy się, na kogo jest zarejestrowany samochód, no i ruszamy sprawdzić cały
All right. We'll take a look around.
I'll keep Mr.
teren.
Wilkie talking, but don't make him wait too long. He's the restless type.
No i tutaj zobaczycie, na co w ogóle stawia L.A. Noire. Mamy tutaj poszlaki. Właśnie, mamy portfel i okulary. Wybierzmy sobie portfel. I musimy sprawdzić, co w nim dokładnie jest. Tutaj mamy adres, kiedy się urodził człowiek, gdzie mieszka i tak dalej.
32 years old, married. Sounds like an average guy. What was he doing out here?
Mamy jego zdjęcie po prawej stronie.
Tak, teraz wybieramy sobie portret. Tutaj prawdopodobnie jest małżonką.
Happier times, I guess.
Tak.
Dobra, odłóżmy. No i na tym gra polega, że znajdujemy poszlaki. Na tym to są tak zwane dowody, w których później się one przydają, gdy rozmawiamy z kimś, ale to zaraz zobaczycie.
Senzel glasses. Home repaired by the look of it.
Zauważamy tutaj właśnie nazwy, miejsce zamieszkania.
How's the world looking?
Tutaj znaleźliśmy zakrwawioną rurę. Prawdopodobnie może być to narzędzie zbrodni, gdzie podejrzany ofiara została zabita.
Brand name might give us something to go on.
No i co, sprawdźmy sobie samochód.
Hey, Flatfoot, you looking to get rid of that old crate?
Otwieramy bagażnik
I'll give you a nickel for it.
i kolejne poszlaki.
Druga część tej rury, tak przynajmniej nam się wydaje.
Ogólnie gra stawia na to, żeby znaleźć poszlaki, wszystkie dowody w danej sekwencji i po prostu wykorzystać to przy sekwencjach, gdy odpowiadamy, zadajemy pytania, ludzie nam odpowiadają.
Mr. F. Morgan. Pig yesterday?
I tak jak już mówiłeś, to są lata 40., więc tutaj możemy wszystkiego dotykać, nie ma czegoś takiego, że nie dotykać niczego, bo są odciski palców czy coś takiego,
Victim looks to have lost a
Dokładnie, jak
które trzeba
lot of blood.
widzicie, samochód cały we krwi, więc coś tu musiało się dziać.
wziąć, więc
I właśnie muzyczka. Jak pojawia się taka muzyka, to wtedy uświadamia nas, że wszystkie poszlaki zostały zebrane.
Sir, I'm Detective Phelps.
Name's Nate Wilkie.
teraz przesłuchamy bodajże świadka.
You found the vehicle?
Sure.
Nie, on znalazł wóz, tak.
Saw it just sitting there. It's a strange place to be parking your car.
Dokładnie.
Figured I'd better take a look. And then I saw all the blood. So I called the police.
Opowiada o tym, jak znalazł zakrwawiony wóz. No i dobra, zadajemy pytania. Jest to notatnik, w którym będziemy zadawać pytania. Wybierzmy sobie pierwsze pytanie.
Mind if I ask what you were doing out here?
Well, I work for the railway. I was on my way out to the switch and reckoned I'd take a shortcut.
I po jego twarzy musimy teraz zobaczyć, czy kłamie, może coś ukrywa, czy mówi prawdę. Ale nam się wydaje, że mówi prawdę, więc zaznaczmy krzyżyk.
You see anybody else in the yard?
Dokładnie, była to prawda.
Maybe somebody hanging around the car?
Właśnie gdy zaznaczamy poprawną odpowiedź, gra muzyka.
Nope. I hadn't seen a soul all day till you boys turned up.
Gdy też zaznaczamy złą odpowiedź, też gra muzyka, ale po dłuższej rozgrywce da się je rozróżnić, która mówi, że zaznaczyliśmy dobrze, a która, że źle.
Do you know Adrian Black, Mr. Wilkie?
No, sir. That ain't a name I'm familiar with.
Kolejne pytanie zadaliśmy i kolejny raz mówi facet.
Taka sama twarz, więc
Dokładnie, kolejny raz mówi prawdę. Trzeba po prostu patrzeć na twarz, jak świadek czy podejrzany się zachowuje i wtedy dobierać dobrze poszlaki.
You ever seen the car? Funny enough, I did. A couple of nights ago, it was over there in the parking lot.
Po prostu trzeba to dobrze łączyć, żeby śledztwo nam się udało.
I know most of the cars are parked here regularly, so it kind of stood out.
Oczywiście jak coś zwalimy, tak mówiąc, nie uda nam się coś, to gra nie stawia na to, że musimy wrócić i powtórzyć sekwencję, tylko po prostu możemy grać dalej.
The wallet by the car. Was there anything in it when you arrived?
You accusing me of something, mister?
Tutaj zadaliśmy pytanie kolejne i widać, że teraz coś ukrywa, więc kwadrat.
Do you want the patrolman to hold you down while we turn out your pockets?
kolejne pytanie na ten sam temat, ponieważ uznaliśmy, że coś ukrywa.
Maybe I checked inside that wallet. Not that I was going to steal anything.
Właśnie nam odpowiedział, że co... Na początku nie chciał powiedzieć, czy coś zabrał z portfelu, ale właśnie mówi, że nie było nic.
Maybe I took a look. But there wasn't no money in there. Not even change.
Ostatnie pytanie.
We found a steel pipe with blood on it near the car. Do you know anything about it, Mr. Wilkie?
No i na tym praktycznie gra polega.
No, I went straight for the law when I saw the car was full of blood.
Jeździmy, zadajemy pytania. Oczywiście są pościgi, są różne rzeczy, ale po prostu nie mieliśmy czasu, żeby to wszystko nagrać, więc pokazujemy wam jedną z tych sekwencji, które są po prostu najważniejsze w L.A.
When you saw the blood, was it wet, bright red, or darker like it is now?
Noire.
Darker, I'd say.
Look dry already.
No i dobra, ukończyliśmy pytania 4 na 4, więc wszystko dobrze odpowiedzieliśmy.
Thank you for your help, Mr. Booker. We'll contact your employer if we need anything more from you.
If you have to, I guess. I can't really spend no more time over this.
Ale naprawdę twarze są genialne, odwzorowane.
Somebody's got to inform the wife, Phelps.
We're going to notify the wife.
I teraz pogadamy z policjantem, żeby mu opowiedzieć, jak się dowiedzieliśmy.
You seem to have it under control.
Yeah, I got this.
No i ruszamy. Jeszcze pokażemy wam właśnie ten notatnik, który widzieliście przed chwilą. Będzie tutaj. W tym notatniku będziemy przesiadywać naprawdę większą część gry. Będziemy patrzyli, jakich mamy świadków, jakie poszlaki, jak to wszystko dobierać. Po prostu no, cała gra opiera się na tym notatniku, więc będziemy przesiadywać tu strasznie długo. Tutaj właśnie mamy poszlaki, jakie zebraliśmy do tej pory.
W każdą możemy sobie wejść i zobaczyć szczegóły.
No i dokładnie. No i gdzie mamy się udać, oczywiście najważniejsza rzecz. No i dobra, to by było na tyle z L.A. Noire. Dzięki, że byliście z nami. Widzimy się w kolejnym odcinku z cyklu Grywamy TV. Do zobaczenia.
Na razie.
620 Bunker Hill Avenue. You know where that is?